6-7 sierpnia w okolicach Rzeszowa zostanie rozegrana czwarta runda ProfiAuto RSMP MARMA 30. Rajd Rzeszowski. Z pewnością będzie to jeden z najtrudniejszych i najbardziej emocjonujących rajdów w całym sezonie. Na tym rajdzie zawodnicy mogą zdobywać bonusowe punkty do klasyfikacji, co stanowi dodatkową motywację i może zadecydować o końcowym układzie sił w całych mistrzostwach. Dotychczas wszystkie eliminacje zwyciężyła załoga Miko Marczyk-Szymon Gospodarczyk, która tym samym ze sporą przewagą prowadzi w klasyfikacji generalnej, ale w Rzeszowie wszystko na jedną kartę musi postawić załoga Grzyb Poracisz, o ile chce zachować szansę na tegoroczny tytuł. Na Podkarpacie przyjadą także zawodnicy startujący w rajdowym Pucharze Europy, Mistrzostwach FIA Strefy Europy Centralnej oraz Mistrzostwach Słowacji. Nie zabraknie także aut historycznych startujących w MOTUL HRSMP i debiutantów startujących w Pucharze Debiutanta. Organizatorzy przygotowali jak zwykle wiele atrakcji, w tym odcinek miejski w Rzeszowie. Relacja z MARMA 30. Rajdu Rzeszowskiego będzie dostępna na żywo za pośrednictwem Radia Rajdowego na antenie Motoradio24.pl oraz na oficjalnym profilu ProfiAuto RSMP na Facebooku.